Witamy was wszystkich bardzo serdecznie w Królestwie Wody, w Ogień i Woda 5.
Żywioły.
Z tej strony Daxxxi
Jako woda oraz Xinulb jako ogień.
i Xinulb jako ogień.
Tak, gdybyście wiedzieli, ile razy to przywitanie <laughs> musieliśmy powtarzać.
Tak.
No nieważne, udało się. Witamy was bardzo serdecznie. I jesteśmy, tak jak Daxxxi powiedziała, w Królestwie Wody, a ja nie mogę wskoczyć po ten diament. No co jest?
Ty nic w zasadzie zrobić nie możesz.
Okej, dobrze. Co to robię? Aha, to tą windę daję na dół.
Nie wiem, ja zrzuciłam kamień i...
Ja nie wiem, co ty robiłaś, bo ja się skupiałem na diamentach.
Rzuciłam kamyk, a nie wiem po co.
Na diamencie. Ja też nie wiem po co, bo tu można było to nacisnąć i on by tam przeszedł. Nie wiem.
A tak, to jeszcze raz musimy.
Okej, więc co robisz z tym kamyczkiem? Może poczekaj, zanim go zrzucisz, bo ja to mogę nacisnąć, ale co to daje?
Poczekam. Ale on nie przeleci tędy. On leci tu na dół.
Ale jak to zrzucisz, to on zatrzyma się, tak?
Nie, nie.
Czy on od razu poleci?
A nie, dobra, zatrzyma się może.
No dobrze, dobrze, dobrze. Zatrzyma się, tak. Więc ty biegniesz, co, tutaj to nacisnąć, czy na dół?
Powinien.
Nie wiem, bez znaczenia.
Pomyślę.
Dobra, trzymaj to, ja zejdę po prostu na dół. Czyli co, jego trzeba zepchnąć, po czym szybko pobiec.
A czekaj, to nie będzie jakiejś windy.
Ja nie wiem. Ała!
No mówiłam, że będzie winda, widzisz ten przycisk.
<laughs> Dostałem w głowę. Wiem, że winda, dlatego szybko biegłem, żeby ją na trzy.
Nie, to najpierw, to ja tam już kliknę.
To chyba trzeba wcześniej trzymać. Okej, także co teraz robimy? Ty idziesz tutaj.
O, tędy! Dobra, zdążę, zdążę.
No, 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 a ja skaczę w takim razie tam i naciskam to. Okej, i się popchnął, tak? Ty go popchnęłaś?
Nie, sam się popchnął.
Sam się <laughs> popchnął, okej.
Sam się toczył.
No i co? I teraz tak naprawdę tyle, jeśli chodzi o to trzymanie, więc możemy sobie zejść na dół i robić kolejne...
A tu będzie trzeba trzymać. Czekaj, nie klikaj czerwonego jeszcze. To ja muszę tu iść.
No, no, no. No, no, no.
Trzymaj to, ja kliknę czerwone.
Trzymam, trzymam. I biegniesz tam. I już biegniesz, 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 biegniesz.
Biegnę, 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 biegnę.
Zdążysz spokojnie. I to wtedy leci na ten niebieski i otwiera nam drzwi.
I otwiera nam dom, no.
Ja już tu, żebym się <laughs> nie utopił. Okej, mamy to pięknie.
No, udało się.
Udało się, no udało się, na szczęście.
Kurczę, 18 sekund, no.
Minuta 10. Nie udało się. Kolejny wodny poziom, także prowadź.
O, jest ogień jakiś. W ogniu w ogóle nie ma wody.
No i... Ło, co tu się dzieje?
No, jak zwykle poziomy pod ogień. Ogień ma zawsze lepiej.
Czekaj, ja tu wejdę może.
Nie, ty już możesz iść do domu, nara.
No i kończymy.
<laughs> No to nara.
Ale czekaj, bo my chcemy zebrać diamenty, tak?
Aha.
Czekaj, bo ja nie wiem co...
No bo nie, bo ja i tak tam nie wejdę, bo to ja muszę ci trzymać ten.
A no tak, bo jedna, no tak, jedna osoba tylko może wejść, więc to nie ma sensu.
Więc i tak nie skończymy.
Mhm, tak.
Więc nie myślcie sobie, że my tylko po diamenty.
Co tu jest? Tu jest portal, do którego wskakujesz. Tak? Ty wskakujesz?
Ja.
Czy możesz ty?
Mogę ja.
Dajesz.
Tylko...
Tylko czemu w Królestwie Wodnym jest ogień?
No właśnie nie wiem, bo pod ogień jest wszystko.
Dobra, wskakujesz tutaj.
Nie, w drugą stronę.
Dobra, to ja to wyłączę.
Czekaj, nie... O, faktycznie.
No już. I idę ci przytrzymać.
To czekaj, to ja tu pójdę tak.
Nie, nie.
Muszę! Bo tam jest ogień.
Aha, ha, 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 ha. Czyli ja ci mam ten drugi raczej nacisnąć.
Tak.
Okej, dobra, w ten sposób. I idziesz na górę i co robisz? Zastanówmy się, czy ty to chcesz zepchnąć na pewno?
Tak, żeby jedna osoba mogła na dole pójść przez kamień.
No, no, no. Tak, tak, tak. Dobra, spychaj, tylko że zepchniesz to w moją stronę, więc teraz ja tam muszę.
Ty musisz tam iść.
Ja muszę zrobić to samo, co ty przed chwilą.
To ja zaraz wrócę, tylko portal mi włącz.
No, no, no.
No! Przepraszam.
Jeszcze raz. Okej, skaczesz. Pięknie. To się udało tym razem. I teraz wskakujesz do portalu.
I włącz mi portal, żebym ja mogła wyjść.
Okej, wychodzisz i idziesz ty mi trzymać portal, tak? Idziesz mi trzymać portal, po czym tego wiatraka.
Czekaj, czekaj.
Aha, aha, dobra, dobra. Zbieram to i co? I ja przeskakuję...
Musisz iść przeskoczyć wodę, no.
Tak, a ty naciskasz wiatrak.
A wiatrak to gdzie? A tam, tak, faktycznie, przepraszam.
Tutaj, pode mną. Także przycisk pod wiatrakiem włącza wiatrak. Wrzucasz mnie tutaj, zbieram sobie diamencik, okej. Ty już masz to wyłączyć. Portal włącz, tak?
Portal, jasne.
Tylko pytanie, co teraz? Czy ja tego nie przepcham przez wodę? Ty będziesz musiała tu zejść, tylko że teraz to...
To ja tam... Tak, dobra, przyjdę tu.
No dobrze, tylko teraz troszeczkę ciasno. Okej, dobra, udało się. I teraz ty idziesz z powrotem na górę po ten kamień. Okej, także współpraca, współpraca z tym kamieniem.
Ale nas... Wyłącz.
Wyłączam to. To wrzucasz teraz do portalu i zrzucasz to już na sam dół. Ja już nawet tam nie będę musiał wracać, co nie?
I gdzie zrzucam?
Na przycisk. Na ten przycisk, tak? Tylko nie pomyl się...
O nie.
Czekaj. Nie, no dobrze.
Czekaj.
Tak. Tak, dobrze. Mamy to.
To było stresujące, że nagle wyląduję w ogniu, nie?
Pięknie. Pięknie. No, trzeba patrzeć na te kolory.
Ej, prawie czas, prawie czas.
No prawie, prawie, ale nie.
<laughs> Zawsze jest prawie.
Tak, zawsze jest prawie, bo to jest tak wyliczone.
O, nie ma ognia.
No, nie ma ognia, czyli to są już prawdziwe wodne poziomy.
Ale ty masz tutaj diamenty.
Coś mi się wydaje, że ja tu będę musiał spaść przez ten portal, także włącz go. I czy ja zbiorę wszystkie diamenty naraz? Tak. I co ja...
Nie, nie mogę wyłączyć portalu. Musisz dać, no bo zginiesz.
Czemu nie możesz wyłączyć? Aha, no tak, tylko gdzie ja mam iść?
<laughs> Nie, nie wiem. Aż mi się w głowie zakręciło.
No, chyba nie tu.
Chyba nie tak.
Chyba nie tu.
Chyba może co innego. Może ten kamień ci muszę dać. Tam pod to. Wiesz, tu. No, pod portal.
Nie wiem.
Rozumiesz, co mówię?
Tutaj?
Tak.
Tylko co, ja tutaj wyląduję i co z tego, jak ja i tak muszę wejść jakoś tam na górę? Ale chwila, bo ja będę mógł sobie chodzić tędy, co nie? Tak, że tu jest niby...
To chyba nie tak ma być.
<laughs> No bo tu i tak na górę nie wejdę. To ktoś będzie musiał trzymać. No. Czy ja tu w ogóle <laughs> powinienem być? Nie wiem. Włącz mi ten portal, ja sobie zbiorę te diamenty może.
Tylko, okej.
Te pozostałe. Tylko co z tego? Gdzie iść?
Daj jakieś lewo, prawo, nie wiem, gdziekolwiek. Bylebyś nie zginął.
O!
<gasps> No ale to jak ty teraz wyjdziesz?
<laughs> Jest. Dam radę, dam radę. Wyłącz portal. Wyłącz portal.
Ty <laughs> jesteś jakimś prosem, to chyba nie tak powinno być.
Tylko że jestem po... <laughs> Ja nie wiem, ja nie wiem. Działa, działa, to gramy. I co teraz?
Nie, już to nie próbuj, nie próbuj tu już tak skakać.
Ale czemu nie? No, aha, bo będzie kamień.
Nie.
I kamień... Ja nie wiem, ale to znaczy nie, włącz to, kamień sobie odłożymy na bok.
Czekaj, czekaj. Ale nie, to sprawdzę.
Odłożymy go na bok.
A nie, kamień na dół, żeby przytrzymać ci portal.
Kamień na dół, żeby przytrzymać?
Tak. Weź mi go, zepnij tam do wody.
Rzucić go?
Tak, tak, ja go tam już...
No, dobra.
Pchaj, no.
I co? I ty idziesz na dół.
Ja tam idę.
A ja mam iść na górę?
I ty zostań, nie, zostań tu, <laughs> zostań tu.
<laughs> Przecież da się tam wejść.
Ale nie ryzykuj już.
Nie ryzykować?
Tak. I nie skacz. Ja muszę iść po to zielone, no.
Bo ten zielony. No przecież ten zielony ja mogę nacisnąć. Nie tak. Aha, bo ty, dobra, ty bez ryzyka możesz nawet. Tak? I co?
I skaczesz.
A ty co?
No i ja sobie poradzę.
Ło. No radź sobie. Jak tu wejdziesz?
Czekaj, czekaj.
No czekam, czekam. Może ja ci nacisnę ten zielony jednak.
Jak ty? Ty mi?
Ale no co z tego?
Nie, czekaj, bo ja mogę tu balansować.
Za szybko, za szybko, nie dasz rady. Ktoś ci musi trzymać zielony przycisk, tylko nawet jak ja zejdę na dół, trzymać ci zielony przycisk, to wtedy ja będę na dole. Czy kamień nie miał być tu? Nie, jak kamień tu?
Nie, nie dałbyś rady go na górę wnieść.
No nie dałbym rady. Czekaj, ja sobie przejdę tu, ale w sumie co mi to daje? To, że mogę wyjść. A gdybyś... O, i teraz szybko wskakujesz. Nie wiem, czy to coś da. I w prawo. W prawo tam na górze.
Nie, nie, nie.
Nie.
Czekaj, zostań tam, ja pójdę na dół zobaczyć.
No, co tu jest? No tu jest kamień. Może wyłączyć portal.
Ale co to da?
Nic, bo tutaj tak nie wskoczysz.
Hmm? Czekaj, myślę jeszcze.
Mhm.
Bo... Kurczę.
A serio, gdybym ja ci to nacisnął...
Weź tam wskocz.
Bo jak ja ci to nacisnę, no nie, to potem nie będę miał jak...
Na ukos. To najwyżej
A czekaj, czekaj, włącz portal, od dołu wskoczysz. Tu, w czarne wskocz i wyskoczysz górą.
Dobra, dobra.
Chyba tak. Tak? I na bok. Tak, o to chyba chodzi.
Prawie.
Brawo. Zbierasz diamencik?
A! Faktycznie.
Nie spadnij, dobra. Teraz musisz, okej, na dół.
No może olać ten <laughs> diament, co?
Nie, no dasz radę.
Ty dobrze myślisz, chłopie.
Okej, wskocz jeszcze raz. Tak, zbierz to i górą, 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 żebyś znowu nie spadła. Nad tym i do domku.
No, fajnie.
Pięknie, dobra, czas.
3 minuty to już nawet <laughs> nie patrzę.
Minuta 25 chcieli.
No ale to trzeba się zastanawiać.
No trzeba, dlatego za pierwszym razem ciężko. O, lasery. Lasery, ale co to za wodne poziomy? To powinno być takie, że ja tu powinienem się tak...
Właśnie wodne poziomy są słabe, bo laserowe poziomy też są. Tam są jakieś wieczne i są te laserowe poziomy w tych piaskowych takich.
No są, ale z teleportami też są, z wiatrakami też są osobne, więc...
Tak, tylko że wszystko jest w wodzie, a w ogniu jest tylko ogień.
Wodne poziomy to powinny być takie...
Czy ja już w sumie mogę iść do domu?
Wodne poziomy to powinny być takie, że ja po prostu nie daję rady.
<laughs> A tutaj też robisz, a w ognistych ty jakby ja nic nie mogę.
Chwila, czy ja tu mogę wskoczyć? Mogę tam coś otworzyć. Okej, także to na pewno warto otworzyć.
Zostaw to otwarte, no.
No wiem, przez przypadek.
Ja tu trzymam coś. A to już nie muszę ci trzymać, dobra.
Ja sobie wskoczę... A ja nie wiem, co ty... Aha, bo trzymałaś tamto. Okej. Tu mam windę dla ciebie. Tylko co z tego?
Czekaj.
Tylko co z tego?
I weź mi tą windę, to ruszę laserem.
No, ale nie no, to znaczy tu musisz wskoczyć.
No tak, tak.
I co to odwraca? Tamten na górze. Tylko jak tam dać laser, bo laser to idzie tutaj na dół.
O, czekaj.
A to przestawiałaś?
Nie, nie.
Nie?
Chyba, albo tak.
Tak czy nie?
Tylko, tak, tylko że to nic nie robi.
No to jest pod jakimś dziwnym kątem. Chwila, chwila, chwila. Przecież tu jest jeszcze szybka. O, dobra, dobra, dobra. Czyli co, ja mogę?
A to nie, nie, weź mi najpierw windę, żebym ja poszła do góry.
Tylko czekaj, czekaj, czekaj.
A nie, ja nie potrzebuję do góry, dobra.
A nie masz tego jeszcze przestawić, żeby to zamrozić?
Aha, no.
No, no, no. Dobra, dobra, dobra. Także ja wskakuję tutaj jeszcze raz. Tak i tak. Nie, chwila. Czym to się otwierało? Laserem, laserem, laserem. Tak, przez tą szybkę. Ty tam wchodzisz, przestawiasz teraz to i zamrażamy drugie.
I ty cofasz.
Okej, dobrze. I teraz zamrozi się tamto. Na pewno.
Czekaj. Nie, zostaw tu.
Chwila, chwila, chwila.
Otwórz mi drzwi.
Nie, to trzeba... Nie, to jednak musi być w drugą stronę. Tym jakbyś pokręciła, to wtedy pójdzie tu gdzieś i tam chyba.
To weź mi to najpierw otwórz. Dobra, pokręcę, ale najpierw mi otwórz.
Okej, okej, okej. Tak, tak, tak. Tu ci otwieram. Czyli to jednak trzeba przekręcić.
No.
To ma być w tą stronę.
Tak, bo to się nawet świeci.
No, teraz...
Windę musisz mi dać. Na górze.
Windę.
Nie, nie, tego nie ruszaj już. Weź to przepnij tam, gdzie było.
Windę, windę, windę ci daję.
No tak, ale tam to...
I wskakujesz na ten kontroler.
No tak, to puść.
A to daję tędy. I teraz to ustawiasz tak, żeby zamrozić mi tą wodę.
Czyli...
Czyli co?
Patrzę.
Czyli patrzysz, tu spróbuj tak delikatnie, ale to raczej...
O nie, to chyba jednak musi serio być w inną stronę.
A dalej, dalej.
Nie, to już nie. Mi się wydaje, że to musi...
A, od tego i w ten czujnik. I to otwiera to. I wtedy ja mogę przejść od góry.
Tak, dobra. To tyle.
Okej, a ty idziesz dołem. Tyle, tylko diamencik.
Tylko ty masz to diament, no. To ja stanę za drzwi, no.
Ale to już mniejsza z tym. O, bez przesady. Okej, no mamy to. Ciekawy poziom, ale no nie powiedziałbym, że bardzo wodny.
Daję do myślenia, no.
Jedna woda, jedna kałuża. <laughs> Także malutko. Okej, ostatni wodny poziom.
Ostatni poziom.
No i robisz, bo ja to tutaj za dużo nie zrobię. Ja to mogę trzymać.
No to ty tu tylko trzymaj, no.
Domyślam się, że ja to mam trzymać. A dalej to ty idziesz. Idź dalej.
Nie, trzymaj na razie, bo najwyżej się cofnę.
Na razie tak. Najwyżej się cofniesz.
Kurczę.
Chociaż nie wiem... To znaczy laser i tak musi być włączony, co nie?
Mi się...
Więc ja na razie sobie poczekam.
Tak.
A ty co możesz zrobić? Ten przycisk, on otwiera to. No możesz te klocki. Wydaje mi się, że te klocki trzeba zrzucić, tylko ja bym uważał, żeby za bardzo się nie pokręciły.
Jakoś...
Ale nie, bo je oba jak się nie da się zrzucić.
Da się, postaw je na tym i zjedziesz z nimi na dół. Tu ustaw go tak ładnie.
Tylko tak chcę ładnie.
No, ładnie i teraz naciskasz przycisk i powinny zjechać i wtedy je ustawisz jakoś na tych szybkach. Przestaw go, ja bym go tutaj dał. Ja bym dał go tu, no bo tam to bez sensu.
Tu?
No tutaj, no dobra, na razie sobie go przesuń i weź ten drugi. I wtedy światło pójdzie do góry, tak, tak i naciśnie to, cokolwiek to będzie robiło.
No to jakoś go przepchniemy zaraz.
Także to dajesz na windę, czy tam to nie jest winda, raczej taka zapadnia.
Muszę dać prosto, żeby się nie przewrócił.
No, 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 bo jak się odwróci, to potem może być ciężko. Także to spada i spróbuj to jakoś teraz ładnie ustawić. Mniej więcej na środku tego lasera. No, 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 jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę, okej. Aj, za daleko. Cofnij. Dobra, powiedzmy, że będzie i weź z tym może jeszcze wróć. Tak, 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 tak. Okej, okej, tylko co to robi?
No tak, to ja to już robię, tylko.
To znaczy, to już będzie trzeba zostawić. Wypchnij, wypchnij całkiem. Wypchnij i wepchnij, ale jak już wepchniesz, to musi zostać, także nie za daleko. Powoli, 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 żeby już tam nie wchodzić. Okej, coś takiego. Także to jest jakiś jeden etap, co nie?
Dobra. Drzwi już mamy otwarte przynajmniej.
Drzwi mamy otwarte, tylko że teraz ze mną coś trzeba zrobić.
O nie, a to ty wyłączyłaś laser.
Trzymaj mi zielone. I tu będzie trzeba pewnie zrzucić to, ewentualnie. To znaczy ja teraz będę kombinować tu na górze, no bo ty nawet nie masz za bardzo tutaj jak kombinować.
Nie mam jak tam wejść, a mogę podtrzymać laser.
Możesz, cokolwiek to da. To znaczy tu sobie wejdę. To na pewno mogę zebrać, ale to w sumie mniejsza z tym. Mamy tą dźwignię. I ja bym zrzucił ten klocek.
Tu masz przeźroczysty... Nie, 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 masz przeźroczysty tutaj ściankę. Nie tu, właśnie bardziej na prawo.
No. A, tam. Dobra, dobra, dobra. Tak. I to będzie trzeba zamrozić. Czyli ty idziesz tam i przesuwasz to prosto.
Tylko ja tam chciałam po diament, ale nie mam jak. Ale to ty zamrozisz, to mi podtrzymasz, no.
No, ale to zamrożę, przejdę, przytrzymam i wtedy ty przejdziesz. Okej, coś takiego.
Gdzieś tu myślisz?
No tak, tutaj żeby przeszło to już.
Trafi może.
Mniej więcej coś takiego. Także... A mogłaś mnie wypuścić w sumie. No, mogłaś mnie wypuścić.
Dobra. Dobra, o nie.
<laughs> Oczywiście, powoli.
To się wytnie.
Dobra, naciskaj tą. Ja sobie w takim razie zejdę, trzymam laser. No nie wiem, to znaczy...
Nie, nie trzymaj, ty już zamieńmy się.
Ale my tam jeszcze... Nie, tam będzie trzeba jeszcze wrócić.
Ja chcę po diament. <laughs> Tak, dobra, przestawię.
Tak, tylko będziesz musiała jeszcze tą dźwignię przestawić.
To ty idź szybko.
Czy ja ci mam... Tak, ja cię mam tu wpuścić i przestawiasz dźwignię, żebyś się nam to z powrotem otwarło, bo teraz było ustawione na mrożenie.
A, tak, to... Dobra, to mogę ruszyć, tak? Bo ja na tym nie mam jak wskoczyć.
Tak, to możesz ruszyć, to już nie będzie potrzebne. Po tym dźwignia i idziesz na dół, czyli ja cię tutaj wpuszczam, już <laughs> nieważne czy z tym, czy bez. Stop, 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 przystaw, przystaw przełącznik, tak.
No, ale to z tym, ważne, że z tym, tak.
Tak, ważne, że z tym, to było potrzebne.
To jednak jest przemyślany poziom.
Dobra, tak i możemy chyba iść. I chyba możemy iść.
No, ja sobie spacerkiem pójdę dzisiaj.
Ty sobie spacerkiem, w międzyczasie ja mogę pozbierać diamenciki. Tutaj diamencik i ciekawe kto pierwszy. Ty do drzwi czy ja do drzwi?
No, raczej ty.
No nie wiem, nie wiem, nie wiem. A, jednak ty, no bo jeszcze diamencik miałem.
Haha! Essa!
Okej, pięknie. 4 minuty. No nieźle.
2:30 typowo.
2:30 by chcieli. Okej, tyle na dzisiaj, jeśli chodzi o wodne poziomy. Mamy nadzieję, że wam się ten odcineczek podobał, jak zwykle. Pamiętajcie o subie na kanale, żeby nie przegapić kolejnych odcinków i słyszymy się następnym razem.
Cześć, cześć.